Wysłuchajmy świadectwa Ewy z Mławy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Mam na imię Ewa. Kochani bracia i siostry, staję tu przed wami jako osoba bardzo szczęśliwa, ale nie dlatego, że jest mi w życiu łatwo i przyjemnie, ale dlatego, że poznałam Boga i kroczę Jego drogą, drogą miłości ukrzyżowanej. To trudna droga, ale jedyna, która prowadzi do nieba. Moja droga uzdrowienia i przemiany zaczęła się 25 lat temu, w momencie krytycznym mojego życia. Był to moment otrzymania diagnozy nowotwór tarczycy z przerzutami do kości, a potem również do wątroby i płuc. Najpierw był szok, ból, konsternacja i całe życie stanęło w miejscu. Mimo to w sercu pojawiło się pragnienie uporządkowania życia z Bogiem, które dotychczas było bardzo zaniedbane. Bóg nie był w centrum mojego życia, ale był tylko dodatkiem do niego. Nie żyłam Bogiem, ale tym światem. Moje serce szczerze zapragnęło pojednania z Bogiem i poprosiłam Boga, aby dał mi tyle czasu, abym się mogła nawrócić do Niego i również wyprosić łaskę nawrócenia dla męża i syna. Ponieważ jako matka i żona również zaniedbałam wiarę dla moich najbliższych i wiedziałam, że jeśli w tym momencie życia odejdę, nikt za nich się nie będzie modlił. Dlatego bardzo Pana Jezusa prosiłam, aby dał mi ten czas, abyśmy się nawrócili. Otworzyły mi się oczy i serce i zobaczyłam i zrozumiałam, że ważniejsze jest dla mnie zdrowie duchowe, aniżeli fizyczne. Przerażona byłam moim stanem duchowym bardziej niż chorobą śmiertelną mojego ciała.
Ponieważ wiedziałam, że jeśli nie otrzymam szansy, łaski od Boga, to się z Nim nie spotkam po śmierci. I cóż mi z tego, że przeżyłam 38 lat. Bardzo dobrze mi się wiodło, ale szłam ku zatraceniu. I to był ten moment, kiedy zrozumiałam, że to jest czas ostatni, kiedy mogę prosić Jezusa o Jego miłosierdzie. Przerażona byłam moim stanem duchowym. Od lekarzy usłyszałam, że nie ma dla mnie leczenia, ponieważ stan jest zaawansowany. Zrozumiałam, że Bóg został moim jedynym lekarzem. W moim sercu nie było rozpaczy. Pojawiła się nadzieja. Całe swoje życie przekierowałam, zawierzyłam Bogu z wiarą i pokojem. Bóg od samego początku był ze mną, wprowadzając mnie stopniowo na swoje drogi. Stawiał mi dobrych ludzi i dawał znaki, że jest żywy i działa. Pierwszym krokiem, jaki uczyniłam ku Bogu, była spowiedź święta z całego życia, a następnie zaczęłam regularnie uczestniczyć w codziennej Eucharystii i sakramentach świętych. Bardzo troszczyłam się o sakrament namaszczenia chorych, odczuwając, że jest szczególnie dany chorym na umocnienie duszy i ciała. Starałam się być bardzo wierna Bogu na tej nowej drodze. Czułam, że to w sakramentach świętych i w mojej osobistej modlitwie dokonuje się najbliższe spotkanie z Bogiem, który objął mnie swoją pieczą, przytulił do swego serca i prowadził. Żyjąc z Nim w takiej bliskości, Bóg zaczął mnie uzdrawiać wewnętrznie i fizycznie. W chorobie nowotworowej zrobiła się stagnacja, a zmiany nowotworowe uległy zwapnieniu bez leczenia. Lekarze nie potrafili tego wytłumaczyć z punktu medycznego. Zaczęła się moja najpiękniejsza droga życia, droga z żywym Bogiem, który dawał mi poznać, jak bardzo jest łaskawy i miłosierny.
Zakochałam się w Bogu i już miłość mnie prowadziła. Szłam za Nim, gdziekolwiek mnie posłał. Najpierw była to wspólnota Odnowy w Duchu Świętym, gdzie moja formacja trwała 7 lat. Był to czas piękny, czas duchowy, czas odkrywania Ducha Świętego w moim życiu, Jego szczególnego działania i obdarowywania mnie darami i charyzmatami. Moje cierpienie wynikające z choroby, przeżywane w ścisłej jedności z Bogiem, sprawia, że współodczuwam ból i cierpienie moich współbraci, a moja miłość i empatia do chorych sprawiła, że pragnęłam to wyrazić w konkretnym czynie miłosierdzia i zapragnęłam gorąco modlić się za chorych do Boga, ofiarując moje cierpienie wraz z modlitwą. I dlatego 15 września, w święto Matki Bożej Bolesnej, z natchnienia Ducha Świętego założyłam grupę modlitewną pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Dzieło, które trwa już 23 lata w mojej parafii. W tym dziele duchowym objawia się Boże Miłosierdzie poprzez wstawienniczą modlitwę i Eucharystię w intencji chorych, adorację oraz przez dzieło apostolstwa szkaplerznego. Od 16 lat grupa modlitewna zakupuje szkaplerze karmelitańskie w Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Oborach, a ja zawsze zawożę je do kliniki onkologii w Gliwicach, jadąc tam na wizyty lekarskie. Składam na ręce kapelana tej kliniki jako dar od Maryi, jako znak jej opieki i nadziei dla chorych w najtrudniejszych chwilach ich życia, a często w ostatnich chwilach ich życia. Takim przykładem była 32-letnia pacjentka o imieniu Ewa, która umierała na guza mózgu. Przyjęła z wiarą i nadzieją szkaplerz święty z rąk kapelana ojca Bogdana, a wraz z nią przyjął szkaplerz mąż i synek.
To nieocenione dobro i pożytek, jaki czynicie, tak powiedział mi kapelan, dziękując za dar tej pięknej posługi chorym. Dostarczyłam do kliniki 2700 szkaplerzy. To misja, do której zaprosił mnie Jezus wraz z grupą modlitewną. To łaska, którą otrzymałam tu w Oborach, w domu Matki Bożej Bolesnej. To tu przyjęłam szkaplerz i oddałam się pod jej płaszcz miłości, pielgrzymując regularnie przez 23 lata na cosobotnie wieczerniki Królowej Pokoju, które stały się częścią mojego życia duchowego. To mój dom, oaza pokoju, droga, którą prowadzi mnie Jezus i Maryja. Tu Maryja zaprosiła mnie do wspólnoty Pieta, której charyzmatem jest modlitwa wstawiennicza za chorych. To tu Jezus wprowadza mnie w tajemnicę swojego krzyża. Daje mi poznać i doświadczyć, że przyjęte cierpienie z wiarą i ufnością jest dla mnie wielkim miłosierdziem i wprowadza mnie na właściwą drogę, drogę życia, życia z Bogiem. Przyjęte cierpienie nabiera sensu wtedy, gdy ufam Bogu i ofiaruję Mu wszystko, ale zgadzając się na Jego świętą wolę, która zawsze jest miłością. Przez trud i cierpienie Jezus przemienia mnie na swój wzór i podobieństwo. Uczy mnie miłości, tej prawdziwej i posłuszeństwa. Jezu, ufam Tobie oznacza: Jezu, czyń ze mną cokolwiek pragniesz. Taką drogą, drogą wiary i ufności kroczę każdego dnia z Jezusem. A wtedy mój krzyż choroby staje się lekki, a brzemię słodkie. Mój ból i cierpienie połączone z ofiarą krzyżową Jezusa przemienia mnie i całe moje życie, napełnia potrzebnymi łaskami i czyni mnie świadkiem ukrzyżowanej miłości.
Przyjęty krzyż z miłością i wiarą daje mi pokój i niegasnącą nadzieję, bo Bóg nie chce mojej śmierci, ale chce, abym się nawróciła i żyła, ale Jego życiem. Dlatego nie lękam się krzyża, bo to krzyż wyprowadził mnie z niewoli grzechu do życia w światłości. Podczas pewnej spowiedzi spowiednik powiedział: gdyby Pani nie było codziennie na Eucharystii, to już dawno nie byłoby Pani z nami. Moje życie to życie Eucharystią. To Eucharystia jest dla mnie życiodajnym pokarmem i utrzymuje mnie przy życiu, mimo choroby śmiertelnej. Dla moich lekarzy i otoczenia to cud trwający 25 lat. Żyję tylko z wiary, miłości i nadziei. Zgłaszam się tylko na wizyty lekarskie, ale nie ma żadnego leczenia. Jestem nowym człowiekiem, dzieckiem Bożym i świadkiem, że Jezus zmartwychwstał i żyje. Działa, tylko pozwól Mu się prowadzić. Na Eucharystii usłyszałam wewnętrzne słowa Jezusa: daję Ci życie, ale Ty nieś je innym. Żyjąc Eucharystią, nie mogę już żyć tylko dla siebie. Moim pragnieniem stało się żyć dla innych, nieść żywego Chrystusa światu, szczególnie tym, którzy źle się mają. W słabości mojego ciała objawia się moc miłosierdzia Bożego, a cierpienie Jezus przemienia w łaski dla mnie i Kościoła. Nie zabrał mi krzyża choroby, ale daje mi życie, te płynące z krzyża, prawdziwe. Wielki jest Pan i godzien wszelkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy padają, i podnosi wszystkich zgnębionych. Dlatego będę Cię wywyższał, Boże, mój Królu, i błogosławił imię Twoje na wieki wieków. Amen.
Podziękujmy naszej drogiej siostrze Ewie za to piękne świadectwo niosące nadzieję wszystkim chorym.